Drugą z pozycji stojących w judo jest tak zwana pozycja obronna. Po japońsku nazywa się jigo-tai. Wygląda ona dużo inaczej niż pozycja naturalna, czyli Shizen Hontai. Po pierwsze, musimy obniżyć środek ciężkości. Tu akurat sportowcy ze sportów motorowych, szczególnie z wyścigów samochodowych, wiedzą, że im niżej środek ciężkości, tym lepiej trzymamy się podłoża. W judo mamy dokładnie to samo. Rządzą takie same prawa fizyki w judo, jak i w każdym innym sporcie. I druga rzecz, i skoro to jest pozycja obronna, to nasze ręce również muszą być przygotowane do obrony. Bez gadania. Jigo-tai. Możemy mieć ręce otwarte, zamknięte, to już jest wszystko zależne od sytuacji. I oczywiście w jigo-tai również występuje pozycja prawa, migi jigo-tai, i pozycja lewa, hidari jigo-tai.